Jest takie piękne i mądre przysłowie: kto pyta, nie błądzi. Dziś po raz kolejny zadamy sobie pytanie, co lub kto kieruje moim życiem. Zapraszam do obejrzenia. Czy byłeś kiedyś potraktowany jak powietrze? Taki niedostrzegalny? Czy czułeś się kiedyś jak ktoś bezwartościowy, bez znaczenia? Ja miałem taki czas w swoim życiu. Było to w podstawówce. Wtedy chciałem się bawić z chłopakami, z dziewczynami, ale nikt nie chciał się ze mną bawić. Do tego wszystkiego jeszcze miałem problemy z nauką. Nie umiałem czytać, przekręcałem wyrazy. I kiedy czytałem na głos w klasie, cała klasa miała niezły ubaw. Do tego jeszcze mój tata miał wylew do mózgu i lekarze powiedzieli, że umrze, albo w najlepszym wypadku będzie sparaliżowany do końca życia. Wtedy czułem się jak ktoś, kto wchodzi do ciemnego pomieszczenia i po omacku szuka włącznika, żeby zapalić światło i nie może znaleźć. W tamtym czasie potrzebowałem kogoś, kto mnie wysłucha i kto mnie wyprowadzi z tej trudnej sytuacji. Poszedłem więc do swojego pokoju i zamknąłem za sobą drzwi. Płakałem. I zacząłem mówić: Boże, nie zabieraj mi mojego taty. Potrzebuję go. Te słowa stały się moją modlitwą. Boże, nie zabieraj mi mojego taty. Potrzebuję go. W pewnym momencie się uspokoiłem i zasnąłem. Obudziłem się na podłodze. I ten ból, który wewnętrznie mi towarzyszył, znikł. I wtedy po prostu wiedziałem, że mój tata będzie żył. Dwa dni później, kiedy wróciłem po lekcjach do domu, czekała mnie niespodzianka. Kiedy wszedłem do pokoju, zobaczyłem mojego tatę siedzącego w fotelu. Miał trochę skrzywioną twarz i niewyraźnie mówił, ale w tamtym czasie nie miało to żadnego znaczenia, dlatego że dla mnie najważniejsze było to, że mój tata żyje. Z czasem paraliż jednostronny i niewyraźna mowa ustąpiły. Chwała Bogu. Pamiętam też taki epizod w moim życiu, że na podwórku wszyscy jeździli na rowerach. Ja też zapragnąłem mieć swój rower i wtedy miałem taką dziecięcą wiarę. Wiedziałem, że jeżeli o coś poproszę Boga, to to dostanę. Więc zrobiłem to, poprosiłem Go o rower. Był pierwszego czerwca. Moi rodzice postanowili zrobić mi prezent na Dzień Dziecka. Kupili mi rower. I znowu światło radości zajaśniało w moim życiu. Dziś już wiem, że jeżeli w swoim sercu wierzę w Boże obietnice, to będę oglądał ich spełnienie. Będę oglądał dobrego Boga w działaniu.
Mam trójkę rodzeństwa, Wojtka, Agatę i Agnieszkę. Kiedy byliśmy mali, rodzice zabierali nas na Eucharystię, po niej brali nas na krupówki do koktajl baru, gdzie jedliśmy wspaniałe lody kasatę. Może niektórzy z Was pamiętają ten koktajl bar i te niesamowite lody. Zbliżał się czas pierwszej komunii świętej i dostałem swoją książeczkę do modlitwy. Pamiętam takie zdarzenie, że siedziałem sobie w pokoju i składałem literki, żeby zanieść modlitwę do Boga. I wtedy doświadczyłem bliskości Boga, doświadczyłem Jego obecności. Był to niesamowity stan. Chciałem w tym stanie trwać. W stanie spotkania się z Bogiem, życia w Nim. W pewnym momencie do pokoju weszła moja ciocia i zażartowała sobie. Grzesiek, przestań się tyle modlić i tak księdzem nie będziesz. Wtedy poczułem się taki przygaszony. Nagle ta jakby ta obecność, ten błogi stan znikł z mojego życia. Ale on nie znikł, tylko został przygaszony. I teraz chcę tutaj w tym momencie zaapelować do was, drodzy rodzice, do was ciocie i wujkowie. Może nie pamiętacie ze swojego życia doświadczenia spotkania z miłującym Bogiem, ale uwierzcie mi, dzieci, które na poważnie traktują Boga, one naprawdę Go spotykają. I naszym zadaniem jest towarzyszyć tym dzieciom w tym doświadczeniu. Nawet teraz, kiedy dzielę się moim świadectwem z dzieciństwa, wielu z was przypomina sobie właśnie swoje doświadczenie spotkania z żywym Bogiem. I zachęcam was do tego, żebyście w komentarzu podzielili się właśnie tym spotkaniem w dzieciństwie z miłującym Ojcem. Kiedy byłem w podstawówce, zakochałem się na zabój. Była okrągła, dobrze się prowadziła, zawsze była dostępna. Nieraz uciekałem na wagary, żeby spędzić z nią czas. Była to piłka nożna. Pozdrawiam wszystkich, z którymi grałem w piłę nożną. Pozdrawiam was, którzy graliśmy wspólnie na szóstce, piątce, w T T A. No a przede wszystkim was, z którymi tworzyłem razem drużynę w M K S Zakopane. Drużyna piłkarska jest jak rodzina. Razem przeżywa sukcesy i porażki. Z czasem uczysz się współpracy z trenerem i z innymi graczami. Uczysz się zasad fair play w stosunku do innych drużyn. Jedną z postaw, które bardzo mocno wpłynęły na moje życie, była postawa mojego przyjaciela Krzysia, który był w tamtym czasie rewelacyjnym napastnikiem. Pamiętam, miałem piętnaście lat i zaproszono mnie do grania w juniorach starszych, gdzie chłopaki miały około osiemnastego roku życia. No i jeździliśmy na mecze wyjazdowe. Wtedy, kiedy mecz był wygrany, to chłopaki oblewały wygraną, a kiedy był przegrany, to zalewali smutek przegranej. I kiedy kolejka przyszła do Krzysia, Krzysiu zdecydowanie powiedział: nie, dziękuję. Ja, poruszony jego postawą, spytałem: Krzysiu, dlaczego się z nimi nie napiłeś? Przecież jesteś duży. On powiedział: wiesz, Grzesiek, ja obiecałem Panu Bogu, że do osiemnastego roku życia nie tknę się alkoholu. I mam zamiar dotrzymać tego postanowienia. Jego postawa bardzo mnie poruszyła i wpłynęła na moje życie. Każdy z nas ma wpływ na życie drugiego człowieka. I od nas zależy, czy ten wpływ będzie negatywny, czy pozytywny. Kiedy miałem siedemnaście lat, zobaczyłem moją żonę i kiedy ją zobaczyłem, od razu wiedziałem, że będzie moją żoną. Wtedy na sali gimnastycznej w T T A powiedziałem moim kolegom, że ona zostanie moją żoną. Trwało to jakiś czas, cztery lata, zanim się poznaliśmy. I kiedy miałem dwadzieścia jeden lat, ona miała dziewiętnaście, stanęliśmy przed sobą i ślubowaliśmy sobie miłość, wierność i uczciwość małżeńską. Podobnie jest z obietnicami, które daje mi mój przyjaciel. Kiedyś, poruszony jego słowem, w którym mówi, że mamy nie dbać o to, co jemy i w co się przyodziewamy, ale wpierw abyśmy dbali o Jego królestwo i sprawiedliwość, a wszystko inne będzie nam dodane. Wiecie, ja całym sercem uwierzyłem w tą Jego obietnicę, że kiedy ja będę dbał o Jego królestwo, On zadba o moje potrzeby. W tamtym czasie prowadziłem firmę budowlaną. Zarabiałem naprawdę dobrze. Wokół było wiele potrzeb. Mój przyjaciel prowadził mnie w wielu sytuacjach, aby zaspokajać potrzeby ludzi. Ja szedłem w posłuszeństwie i był, była taka sytuacja, że rozdałem wszystkie pieniądze, które miałem. Wtedy zadzwoniła do mnie Ela. Mówi: Grzesiek, pamiętaj, w poniedziałek trzeba zapłacić przedszkole i trzeba zapłacić za obiady Maćkowi. Zaraz po jej telefonie zadzwoniła do mnie siostra Lucynka i mówi: Grzesiek, przyjdź do mnie, mam dla ciebie coś. I kiedy przyszedłem do niej, wręczyła mi kopertę i w tej kopercie było dokładnie tyle, co było potrzebne na przedszkole i na obiady. I właśnie to mój przyjaciel przynaglił Lucynkę, żeby włożyła tyle, ile potrzeba do koperty. To mój przyjaciel przynaglił ją, żeby w tym akurat momencie zadzwoniła do mnie. I jego obietnice są pewne. Jeżeli on coś obiecuje, to na pewno się to stanie. On jest wierny. Nie zawsze pewne rzeczy dzieją się od razu. Czasem musimy poczekać na odpowiedni czas, musimy się przyoblec w cierpliwość, ale on zawsze jest wierny i zawsze wypełnia swoje obietnice.
W życiu wielu ludzi brakuje radości. Od mojego przyjaciela nauczyłem się takiej złotej zasady. Więcej jest radości w dawaniu, aniżeli w braniu. Od niego nauczyłem się też, że muszę nauczyć się przyjmować dar i przyjmować zapłatę za dobrze wykonaną pracę. Po to, abym miał z czego udzielać innych. Mój przyjaciel nauczył mnie, że nie mam pracować po to, żeby mieć dla siebie, ale mam pracować po to, żeby mieć z czego udzielać innym. Ta zasada rozlewa się na wszystkie aspekty mojego życia. Wpierw przyjmuję miłość od Niego po to, żeby przeze mnie objawiła się Jego dobroć dla innych. Razem z naszym przyjacielem cały przyszły tydzień będziemy się wstawiać w intencjach chorych i cierpiących z ulicy Tetmajera w Zakopanem, Jana Pawła drugiego w Białym Dunajcu i Długiej w Nowym Targu. Jeżeli jesteś mieszkańcem tych ulic i wierzysz, że Jezus może i chce zmienić Twoje życie przez uzdrowienie, uwolnienie, zaopatrzenie, to proszę wyślij es em es a ze swoją intencją na numer telefonu osiem osiem dwa dziewiętnaście dziewiętnaście dwanaście. Pod tym numerem telefonu przez cały przyszły tydzień od poniedziałku do piątku od godziny dwunastej do czternastej będzie pełniony dyżur telefoniczny. Jeżeli chciałbyś złożyć świadectwo, czy to es em esem, czy dzwoniąc, działania Jezusa w Twoim życiu, zachęcam do tego, że jeżeli spotkasz nas na ulicy i masz jakieś pytanie, to śmiało. Jeżeli chcesz poprosić o modlitwę, to śmiało. Jesteśmy i służymy. Zachęcam do subskrybowania, do udostępniania i do komentowania tego, co dzisiaj usłyszeliście. No i do zobaczenia za tydzień w niedzielę.